Już w ten piątek premiera The Eddy, czyli Joanna Kulig w serialu twórcy La La Land Damiena Chazelle'a. Z tej okazji postanowiliśmy przypomnieć Wam inne godne uwagi zagraniczne produkcje, w których pojawiły się polskie gwiazdy. Lista obejmuje wyłącznie ostatnią dekadę. Choć Rafał Zawierucha pojawia się w pewnego razu w Hollywood tylko na moment, odgrywa w filmie ważną rolę. Grany przez niego Roman Polański uosabia bowiem nowe oblicze fabryki snów, do której aspiruje główny bohater.
Holy shit. No, that was Polanski.
Wystąpić jako legendarny reżyser u boku Margot Robbie w dziele Quentina Tarantino? O takim wpisie w CV marzy prawdopodobnie każdy aktor w Polsce.
I never stood a chance.
Nic więc dziwnego, że mało znany dotąd Zawierucha nagle znalazł się na ustach wszystkich.
Oh, fuck you, Dr. Saperstein.
W Kolibrze Agata Buzek wciela się w polską zakonnicę Krystynę, która na ulicach Londynu prowadzi jadłodajnię dla ubogich. Przeżywająca kryzys wiary siostra pomaga wyjść na prostą granemu przez Jasona Stathama bezdomnemu weteranowi wojny w Afganistanie.
Yes, sir.
W ten sposób wikła się jednak w kryminalną intrygę. Koliber to po trosze typowo stathamowski kino akcji, ciekawy portret mrocznego podbrzusza Londynu, wreszcie dramat o odkupieniu grzechów przeszłości. Za kamerą twórca kultowego Peaky Blinders Steven Knight. W czarnej komedii Małżeńskie Porachunki Marcin Dorociński kradnie show jako rosyjski zabójca na zlecenie Igor.
What's this?
This is for every virgin I ever loved.
Both.
Bohater zostaje wynajęty przez dwóch nierozgarniętych przyjaciół, którzy pragną pozbyć się swoich żon i na nowo zakosztować uroków kawalerskiego życia. Panowie nie doceniają jednak połowic i w efekcie to oni muszą zacząć obawiać się o swoje życie.
Du har hyret en russisk lejemorder! Jeg er fuld!
Konfrontacja nudnych Skandynawów z przybyszem ze wschodu owocuje maratonem makabrycznych żartów oraz ekstremalną formą terapii małżeńskiej. Z kolei Dorociński kolejny raz potwierdza, że świetnie sprawdza się zarówno w rolach romantycznych twardzieli, jak i postaci charakterystycznych.
This is all the men I killed.
W 2010 roku polskie media zelektryzowała informacja, że Daniel Olbrychski wystąpił wokół jednej z największych hollywoodzkich gwiazd, Angeliny Jolie.
My name is Oleg Vasilievich Orlov.
W szpiegowskim dreszczowcu Salt legenda polskiego kina wciela się w niejakiego Olega Orlowa, który oskarża tytułową bohaterkę o bycie uśpionym rosyjskim szpiegiem.
Then you are a Russian spy.
Pełne napięcia przesłuchanie w siedzibie CIA daje początek karuzeli efektownych scen akcji.
Olbrychski jako demoniczny czarny charakter rodem z filmów o Jamesie Bondzie jest tu znakomity. Jego bohater samym tylko głosem mógłby uśmiercać przeciwników.
Are you ready to watch him die?
W wieku 17 lat Katarzyna Smutniak przeniosła się do Włoch, gdzie szybko zrobiła gigantyczną karierę zarówno jako modelka i aktorka.
Quindi voi mi state dicendo che nessuno di noi ha segreti.
Występ w Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie to bez wątpienia szczytowy punkt jej ekranowej kariery. Jako Ewa, gospodyni feralnej kolacji, w trakcie której na światło dzienne wychodzą grzeszki i tajemnice biesiadników, Smutniak tworzy zniuansowaną, pełną półcieni rolę. Film nie tylko okazał się gigantycznym przebojem, ale też doczekał się serii remake'ów. W polskiej wersji aktorka ponownie wcieliła się w Ewę z równie dobrym skutkiem. Dajcie znać, które role polskich aktorów w zagranicznych filmach zrobiły na Was szczególne wrażenie.